Kojarzycie taką firmę, co robi gierki? Ubisoft? Ci od Asasynów, Far Cry, Toma Clancy'ego, Raymana czy najświeższego Prince of Persia. Bo sam osobiście mam wrażenie, że komuś tam sufit spadł na łeb. Wstali dziś rano, byli tak zadowoleni, że im się darmowe demo dobrze przyjęło, chociaż nie mi, ale o tym później. Tak dobrze, że aż poinformowali przed samą premierą gry, że podnoszą cenę za abonament Ubisoft Plus. Bez jakichś wcześniejszych zapowiedzi. Jeśli nie wiecie, czym jest Ubisoft Plus, to forma subskrypcyjna taka jak Netflix czy Gamepass, gdzie Ubisoft udostępnia swoje gry za miesięczną opłatę, do tej pory wynoszącą sześćdziesiąt złotych miesięcznie.
Ile?
Dużo powiecie. Też tak powiem. Kiedy tylko w ramach tego pakietu dostajemy tylko i wyłącznie gry od Ubisoftu. A taki Game Pass, który też po podwyżce kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. W wersji ostatecznej, legendarnej na konsolę i P C rzecz jasna. A przecież oferuje dużo więcej gier i to od różnorodnych studiów.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku liczba gier w Ubisoft Plus wynosiła sto pięćdziesiąt trzy, w tym różne wersje jakichś znanych marek. A taki Game Pass właśnie we wrześniu miał ich ponad pół tysiąca. Dziwne kalkulacje, prawda?
Dawid, ile to jest czterdzieści plus trzydzieści?
Sześćdziesiąt!
Na otarcie łez w tym Ubisoft Plus dostaliśmy, czy Ubisoft Plus, dostaliśmy dwa pakiety. Jeden dla biedaków. Za trzydzieści trzy złote miesięcznie. Gdzie zagramy w jakieś tam stare gierki, klasyki, które no gdzie teraz już aktualnie też są. No i premium.
Platinum, ekskluzywny dostęp.
siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Po aktualnych podwyżkach. I to tak z dnia na dzień. siedemdziesiąt pięć złotych. Tylko przypomnę listę gier, które mają premierę w tym roku od Ubisoftu. Uwaga. Mhm. Skull and Bones. I to wszystko. Więc szybko policzmy sobie. siedemdziesiąt pięć złotych teraz, patrząc na nowe premiery i korzyści od Ubisoftu, to dziewięćset złotych za zero ciekawych premier w tym roku. Chyba że jesteście piratami. Oczywiście w planach jest Star Wars Outlaws, które no gdzieś jest też również w moim serduszku, dlatego że to Gwiezdne Wojny. Ale nie wiadomo, czy to będzie w tym roku w zasadzie. No i tutaj w ogóle też pojawiają się dalsze obawy co do Ubisoftu, jakiegoś ich stanu mentalnego. Ja wiem, że te gry robią różne pomniejsze studia wewnętrzne Ubisoftowe, ale pograłem trochę w najnowszego Awatara, no i po dwóch godzinach oglądania pięknego świata Pandory nie wiedziałem, co tam robić jeszcze takiego, żeby mnie jakoś ciekawiło szczególnie. Bo grałem demo nowego Prince of Persia. A dlaczego nie było w stylu starych odsłon? Ale nie było najgorzej, no ale też nie było najlepiej. Ta wersja demo była okrutnie okrojona i też wrzuciła tą postać z takiego dziwnego poziomu, ale nieważne, nieważne. Osoby, które dostały wcześniejszy dostęp, bądź właśnie wykupują tą usługę już od Ubisoftu, już mają możliwość zagrania, mimo że ta premiera jest dopiero w następnych, następnych kilku dniach. No i po ich opiniach wnoszę, że oni dostali w ogóle inną grę. Kiedy dyskutowałem ostatnio z, na Twitchu z osobą właśnie, która grała w tą inną wersję, tą całościową, i ja opowiadałem moje przeżycia, co ja mam, a jej historię, to jest w ogóle coś innego. No i też mówią, że tam, gdzie demo się kończy, tam w grze dzieją się podobno najlepsze rzeczy. Ubisoft, Ubisoft, Ubisoft.
Dobry plan.
W planach oczywiście na pewno gdzieś tam jest nowy Assassin zaraz. Całe szczęście będą go robić ludzie od Odysei, więc no jest szansa, że będzie dobry. No ale to nawet, jeśli będzie warta trzysta złotych, chociaż patrząc na ich aktualne skąpstwo, bo nie wiem jak to inaczej nazwać, pewnie będzie się zaczynać około trzystu pięćdziesięciu złotych. No ale to i tak trzysta pięćdziesiąt złotych, a dziewięćset złotych rocznie. Tym samym, że no te inne wcześniejsze stare gry, które oni mają w tych pakietach, no często chodzą na czy to na Steamie, czy to na Gogu, w jakiś naprawdę minimalny kwota. I niezależnie jak dobre były te produkcje, no to jednak swoją świetność mają już za sobą. Plus na przykład ostatnio Assassin's Creed Valhalla wpadł do Game Passa. Był chwilę w pakiecie Sony na konsolę, on wypadł, ale znając życie to może zaraz wrócić. I wydaje mi się, że pakiety subskrypcyjne mają sens, ponieważ za całkiem niską cenę dają, do, dają dostęp do setek premier oraz możliwych tytułów. A tutaj dość ograniczona liczba produkcji plus wysoka cena.
Dobry plan.
Próbuję po prostu dojść, kto im wykręcił te wykresy, te tabelki i powiedział:
Dobry plan.
nie mam też, broń Boże, nic do gier tam dwa D czy dwa i pół D, które aktualnie jest Prince of Persia. No i też nie będę opowiadał też teraz aktualnie, dlaczego Prince of Persia mi się tak nie do końca podobał, no grałem tylko demo. Ale zapraszam do dyskusji na Twitch lub w komentarzach. To kolejna stara marka, która, która z kamery za naszymi plecami i prowadzenie tej historii w ten sposób, jak właśnie na przykład Rayman, którego uwielbiałem, starego Raymana. Ale ten w dwa D kompletnie stracił dla mnie magię. I niestety z Księciem Persji również trochę tak mam. Oczywiście ten nowy książę czerpie z Metroidvanii, czerpie z takich naprawdę dobrych gier dwa D i słyszałem bardzo dużo do pozytywnych opinii i nie twierdzę, że są one nie, nieprawdziwe. Choć to, choć to demo... Szkoda. Po prostu szkoda. Dajcie znać, czy tylko mi się tak wydaje. Czy tylko mi szkoda. A może właśnie tylko mi szkoda. Ubisoftowi spadł sufit na łeb, czy mnie? Pewnie mnie. Dzięki za dziś. Do następnego. Ubisoft. <laughs> Czemu?